Siema, tutaj Timmy jest Koshi.
Siemaneczko, jest Timmy.
Zawsze się tak głupio przywitywuję. Czekajcie.
No ja też.
Ja płynę w pław, czy jak to się mówi, <laughs> bo mamy...
W ogóle w tym odcinku będziemy musieli zrobić tamtą wyspę, znaczy zrobić, no eksplorować tamtą wyspę. I właśnie to jest taka wyspa piracka, są statki jakieś, piraci i tak dalej. Tam w ogóle statek chyba w środku jest, nie?
Tak jest.
Gdzieś na boku mi się wydaje, bo pamiętam z jakichś odcinków u kogoś zawsze oglądałem.
I wgraliśmy modyfikację na plecak i wgraliśmy modyfikację Dynamic Lights i Animated Player, więc bardzo fajnie się pływa.
Ale wiesz co? Nie mam jednej rzeczy, muszę się po tą rzecz wspiąć.
Po co?
No nie mam drewna.
No ale przecież już dawno dopłynąłem normalnie.
No spokojnie, spokojnie, ja chcę zrobić sobie miecz rubinowy, bo zebrałem sobie jeszcze jeden rubi.
A właśnie.
No właśnie i chcę jeszcze sobie łódkę potem zrobić.
Ja sobie zrobiłem diamentowy, bo właśnie zebraliśmy. No, ja sobie właśnie diaksy... O, mam... Jestem, już się dokopałem do nich.
Timmy chciał sobie katanę zrobić, ale nie było w ogóle modów zainstalowane na katanę.
No, muszę dograć.
Jaki to był mod?
Better Than Geons.
Jest, mogę wykraftować. Nice. Idę po ten miecz rubinowy, fuck.
Ja już się tutaj z nimi biję. O fuck, jest strzelec.
To czekaj, ja już do ciebie idę, tylko zrobię sobie mieczyk. W ogóle backpacki sobie zrobiliśmy, o tym zapomnieliśmy mówić.
No, powiedziałem.
Mówiłeś?
Tak, powiedziałem, że dograłem do backpacki i pewnie zauważyli.
Aha.
Mam tutaj jakiś steel axe. O, niezłe itemki, chyba. <laughs>
W ogóle niby ten mieczyk z ruby jest lepszy od diaksowego. Zobaczymy, jak się będzie sprawowało.
No, bo ma 8 damage'a, a diaksowy ma 7.
Mhm. I <laughs> fuck, muszę zrobić sobie ten.
Oj, teraz dopiero w tym odcinku będzie akcja, bo się bijemy.
No, czekaj. Sobie jeszcze muszę wykraftować wszystko. Ty się bijesz jak na razie, ja nic nie robię. Sobie kraftuję ciągle wszystko. Dobra, mogę już do ciebie iść.
<laughs> No, ja biję.
I w ogóle mam enderpearl, chyba się tepnę perłą.
No, mógłbyś.
To będzie szybszy sposób.
Bo zabiliśmy dwa Endermana, ale to na poprzednim odcinku.
No.
Ty zabiłeś w sumie. Dobra, ja się muszę najeść.
O nie! Pod wyspę się tepłem.
O kurde, o kurde.
O fuck.
U mnie krucho z HP jest.
O fuck, Timmy.
Padasz?
Nie wiem, czy ja wypłynę.
Wypływaj.
Mam wrażenie, że nie. Ale w razie czego mam enderperłę.
No.
O fuck. Jeden bąbelek.
W razie czego tepaj się.
O fuck, jest.
Dobra.
Czekaj, ty gdzieś tutaj jesteś, bo on jest skupiony na tobie, ten pirat.
No to musisz go zabić. O, to jest strzelec.
Nie, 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 nie. Ja się tutaj od niego jak najdalej.
Od niego jak najdalej odsuwam. <laughs> Gdzie ty jesteś?
U góry.
Na samej górze?
No, tak. Tym bocznym wejściem.
O, spawnery są. Ich spawnery tutaj są w ogóle. Jakie criticale oni walą?
No. Gdzie ty jesteś, koszy?
O, butelki wypadły z enchantem.
Gdzie ty jesteś?
Znaczy instant healthem.
Ty jesteś tu. Ty jesteś na górze wyspy.
No, nie jestem na górze wyspy, jestem na boku wyspy.
No, na boku wyspy, o to chodzi. Czekaj, ja cię muszę zobaczyć zaraz.
Ciask, ale fajne itemy z nich wypadają w ogóle.
No, często.
No. Widziałem też, że diaksy nawet z nich wypadają.
No. Czekaj, ja muszę
Ciastka.
się próbuję dostać tu na bok wyspy.
A gdzie ty jesteś w ogóle?
No, niszczę dirty, żeby dostać się.
Okej. Ja mam tutaj jakieś wejście metalowe.
No to... Ja tam byłem. Czekaj, bo ja teraz ja idę na sam szczyt wyspy, bo na samym szczycie pamiętam jeszcze z Yorkboxa.
O fuck.
Z Yorkboxa? Nie wiem. Ale pamiętam, że na szczycie wyspy jest taki czerwony iksik, a w tym...
Skrzynka jest w środku.
Z czym?
No, jakieś bloki diaksowe i tak dalej. Ja pamiętam.
A, <laughs> myślałem, że...
Pamiętam, zawsze kogoś oglądałem.
No to Blow. Chyba na jego...
No, Blowa.
J Blow.
Na Blow. No.
No. Dobra.
Jest.
Skrzynka 64 enchanty.
Co tam jest? Tylko?
Ta.
Kurde. Kiedyś były <laughs> blaksowe diaki.
Słabo. No tu są bloki obok, ale nie ma diaksowego.
<laughs> Diaksowe bloki.
Są emeraldowe, żelazne.
Ale masz radę jak zebrać?
No zebrałem już.
Okej.
No, słabe itemki.
O, diaksowy. Dwóch diaksowych jest tutaj, chodź.
O kurde.
<gasps> Oni strzelają!
No.
O fuck.
Trzech! Trzeci, tylko że trzeci to jest mieczor. Miszor. <laughs>
<laughs> What the fuck?
Ło!
Fuck!
Dobra, zginął.
Ginę! Padam, padam, padam!
Nie! Nie! Padłeś? Padłeś.
No.
Gdzie jest ten strzelec? Tu jest!
Mam nadzieję, że się teraz nie obrazicie, ale...
Tepniesz?
Gdzie moje itemy? Są, jest mój grób nawet. Nie mam moich itemów.
No. Jak zniszczysz grób, to wypadną itemy. Kurde.
To pomóż mi tutaj z nim.
No.
<gasps> Trzech diaksowych!
Dobra, ja ci pomagam, pomagam.
Ratunku, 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 ratunku. Dobra, ale grób czym mogę zniszczyć?
Kilofem ja ci zniszczę. Masz. Nie niszcz. O, zebrałem ci jakieś rzeczy. Dobra, co ci brakuje?
Mieczyk, Ruby.
A, Ruby Sword. Masz, masz, masz.
Ruby Sword. To było... Healing Potion, nice. Fajnie, fajnie. I to tyle z tego, co mi brakuje. Dobra, możemy lecieć dalej. Do środka chodź, bo tak na zewnątrz nic ciekawego nie ma.
No. Do środka, do środka.
Do ich bazy. Gdzie ich baza jest?
Stop, stop, wracamy, druga strona.
Tutaj jest wejście, ja ci mówię.
Nie. No właśnie, gdzie jest ten statek?
Tu. Tu jest wejście do tego statku.
Po drugiej stronie jest. No ale dobra. Wbijamy się. Tu!
O fuck! Ale oni są mocni, strasznie mocni.
No ta. Jeszcze jak gunner się trafi.
Fuck. A my chcieliśmy iść na nich ten. Znaczy ja chciałem iść bez...
Ty.
No, na nich bez zbroi.
Dobra.
Obraz.
O, du, du, du. Ej, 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 ej! Walnąłeś mnie.
Ilu ich tutaj jest? Ratunku!
No nie mam jak.
Ratuj, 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 ratuj.
Cofaj.
Okej, czekaj.
Czekaj.
Muszę coś zjeść.
No nie, nie, nie.
A co oni otwierają?
No.
Tego nie wiedziałem.
Czekaj. Masz jakieś healing potiony dla mnie? Or something like this?
Healing potion? No jasne.
No.
Proszę bardzo.
Oh, thank you very much.
Timmy!
O kurde. Oni są mądrzy.
Ja ich biję po 2 HP.
Ja po też. Bo...
O fuck.
O fuck.
O fuck. Oni mają healing potion.
No, mnie nie musisz uderzać.
Jak będzie przesranie, jak dwóch zginiemy.
Kurde.
Jak we dwóch zginiemy, to jest przesrane.
Te gunnery są najgorsze. Fuck, fuck, fuck! Nie, nie!
Zginąłeś?
Nie! <laughs> Żyję.
Czekaj, ja się tam jakoś przedostanę do nich bokiem. Na ten statek trzeba być, to pewnie tam są jakieś skrzynki.
Ej, ja nie mam ani... O, shit.
Ja mam tylko te ciastka <laughs> do jedzenia.
Ja też.
Masakra.
O kurde. I mam nieupieczone mięska. O, shit.
Ej, chodź do mnie.
No nie mam jak.
No, wyszedłem już.
Ale ja mam 1 HP i nie regeneruje mi się. Weź zabij go.
<gasps> O, subcio, ile jedzenia!
No to ku gościu, <laughs> potrzebuję cię.
Mana coke. No czekaj, za chwilę przyjdę.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Jestem w jakiejś bazie tutaj. Jestem w ich bazie. Te stoły do alchemii są. Jakieś te kociołki.
Kurde.
Gdzie jesteś?
Czekaj, szukam cię.
Przekop się do mnie, ja się przekopałem tutaj.
Dobra, no próbuję się przekopać, czekaj.
W ogóle czekaj, muszę sobie tak ładnie uporządkować wszystko.
Tylko stój w miejscu, stój w miejscu.
Spoko, będę stał cały czas w miejscu. <gasps> W piecykach jest złoto!
No.
A ja tego nie zbierałem. Dużo złota jest. Nawet charcoal jest.
Dobra, ja tutaj czekaj. Jem sobie i biegnę dalej. <laughs> Biegnę. Skradam się. Przekopuję się.
Ile chleba, wszystkiego ja tutaj mam. Już wszystko mam praktycznie. Wow, zrobię z tej temy. To jest trzeci odcinek, a takiej fajnej temy już mamy.
No. Daj mi jedzenie, wszystko zabrałeś.
Jedzenie? No to tutaj się przepala. Masz jeszcze.
Ale daj mi... A weź jakieś melony. Nie powinny być, czy coś. O, okej. Dziękuję.
Chcesz jeszcze, czy nie?
Na razie nie.
Mhm. O fuck! Skąd ty tutaj, śmieciu?
<laughs> Okej. Wezmę sobie, zjem jabłuszko.
Ale tego levela strasznie jest dużo, a później nie ma co z nim zrobić. Jeszcze enchantu nie ma.
No, trzeba będzie znaleźć enchanting.
No w ogóle czekaj, chodź na ten statek pójdziemy, jakoś musimy na ten statek wejść.
Spoko, czekaj, ogarnę sobie to.
Może bokiem jakoś spróbujemy przejść.
No nie wiem. Czekaj, wezmę sobie, schowam wszystko tylko tutaj. Wezmę sobie tylko pochodnie. I ewentualnie kobla, żeby się podsadzać. Okej. Idziemy na statek. Kurde.
Tu wystarczy zeskoczyć na ten statek.
W sumie.
Polianie.
Zeskakujemy?
Tarzan. Fuck!
Fuck! God damn it!
Ej, ratunku, ratunku, Timmy, Timmy, Timmy!
<laughs> Ja ciebie zabiłem! Pomyliłem cię z Gunnerem. Tepaj. Szybko, szybko!
Ej, nie tepa mnie!
Jesteś już.
A.
Masz. No.
No, ej, za tobą jest.
No wiem. Chcę ci szybko to zniszczyć. No! Masz.
No fuck, zeskoczyłem na dół.
Fuck, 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 fuck. Ja się wspinam.
What the fuck, o co tutaj chodzi?
Jestem na... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Nie, nie będziesz we mnie strzelał. Nie będziesz, nie będziesz, nie będziesz! Nie ma takiego bicia. Nie ma! Rozumiesz? Nie ma. Nie ma takiego bicia.
O fuck, ale się bałem.
No, było...
To takie emocje jak na zbieraniu porzeczek.
Przez chwilę. No, tak. Identyczne.
Okej, <laughs> wszystko już mam na sobie. Dobra. Dobrze, że tego plecaka nie straciłem.
No.
Jak plecak stracisz, to już jest masakra. Czekaj, oświetlę to, może się nie będą spawnowali.
Mhm. Tak, tylko że już pada, pomóż, please.
Ten Ruby Sword jest słaby, fuck!
No, musi być lepszy od diaksowego. Ja biję po jednym.
Żebyśmy siebie nie bili.
No. Mam jedno serce.
Jax! W ogóle szkielet jakiś ulepszony tutaj jest.
Szkielet, no właśnie widzę. Uciekam! Zabiłeś mnie.
Szybko tepaj się, tepaj się, szybko, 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 szybko.
Jestem. Dobra, nieważne gdzie zginąłem. Gdzie, no właśnie, gdzie zginąłem. <laughs> Gdzie ja zginąłem?
Tutaj, na statku.
Widzę, widzę, widzę. I będziemy...
Tylko pierw ich zabiję.
Trzeba się ogrodzić i będziemy kończyć odcinek.
Wiesz co, wiesz co, wiesz co, wiesz co, wiesz co? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No. Dobra, no zabrałaś moje itemki.
Bierz. Masz plecak to.
No, dzięki, że wywalasz mi tam, gdzie nie...
Wszystko.
Dobra, nieważne, chodź. Gdzieś musimy się skitrać.
Tutaj do środka, do środka, do środka, do środka. Fuck!
Zginąłeś. Tepaj, tepaj.
Fuck! Co się dzieje? Czemu mnie nie tepło?
Tepło mnie czy nie?
Fuck, fuck, o fuck, o fuck, o fuck, fuck. O Boże. Padam.
Tepnij się lepiej. A, jesteś tutaj. Jesteś, jesteś, jesteś. W ogóle nie obraźcie się, że my tak się tepamy i tak dalej. Naprawdę to jest daleko od naszego spawnu.
No.
Dosyć daleko to jest. Chodź mi zniszczyć ten grób.
Dobra.
Boże, grób.
Nie mam czym.
Naprawdę.
No nie. Czekaj, mam tu jakiś chyba kilofen. Masz. No, odejdź.
Co to się dzieje?
O to! Ja! To tyle HP za 11 ataka mam! What the fuck?
Da się to zniszczyć?
O, mam kilof. Dobra, oddajesz mi moje itemki.
Jedno HP mi zostało.
<laughs> To ja mam taki ten. Czemu ja tym nie biłem? Daj mi moje itemki może.
Ale jakie masz, jakie itemki ci brakują?
No, na pewno masz jakieś moje, bo taki biedny nie byłem.
No to mogę, to mogę, to mogę, to mogę. To mogę. To mogę. No i to wszystko, co mam.
No dobra, dobra, dobra. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, skomentować, jeżeli macie jakieś rady co do modyfikacji różnych dungeonów, jeszcze jakie mody dodać i tak dalej. Zasubskrybujcie nasze kanały.
I na koniec chciałem jeszcze powiedzieć z tymi kluczami.
O kurde, zapomnieliśmy, ale informacje dodałem napisem na początku filmu, więc nie zapomnijcie, że co 100 lajków w opisie znajduje się losowa gra na Steama bądź Origina, więc dawać lajki, nabijać te lajki.
Właśnie.
No, to tyle.
No, to tyle. Dzięki za obejrzenie. Widzimy się już w kolejnym odcinku.
No, pa pa.
Pa.
<laughs> Tak więc, jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj mój kanał i zostaw lajka. Lognij do opisu, znajdziesz tam więcej informacji na mój temat. No to już chyba wszystko. Siemka!